Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zgodnie z zapowiedzią zapraszam Was na odcinek z rodzinką linii. Yy, mamy mega, ekstra, super i szczęśliwe linie. Yy, zaskoczeniem jest to, że w szczęśliwych liniach utworzyła nam się już jedna linia, a w mega, ekstra i super na razie nie mamy żadnych, chociaż zapowiada się fajnie. Możemy coś tu, może coś tu znajdziemy jeszcze oprócz trzech złotych w szczęśliwych liniach. <laughs> Także nie przedłużamy, zaczynamy kochani. Szczęśliwe linie. W każdej ze zdrapce zostawiłam po dziesięć symboli, dziesięć symboli do, do drapania. Także mamy trochę zabawy i zaczynamy od zdrapki za trzy złote, szczęśliwe linie z numerem czterdzieści dwa. I patrzymy, czy uda nam się wydrapać tu jeszcze jedną linię. A szukamy dzwonka. Mamy dzwonek tutaj i dzwonek tutaj. Kolejny symbol to diament. I szukamy diamenciku. A diamentu nie widzę. Ok. Kolejnym symbolem jest księżyc. Księżyc mamy tutaj i tylko tutaj. Następnie trefl jest tutaj i tutaj. Kolejny symbol to słońce. Słońce mamy tu i jeszcze tu. Kolejnym symbolem jest biedronka. I biedronkę mamy tutaj. To teraz wiśnie. Wiśnie, wiśni, wiśni chyba nie mamy. No to garnek. Garnek mamy tutaj. Jest tutaj i tutaj. Ok, ostatnie dwa symbole. Mamy sakwę. Mhm. I ostatnia jest tęcza. Tęczę mamy tutaj. Mamy tutaj i nic więcej niestety nie dołożyliśmy. Sprawdźmy sobie wygraną pod liniami. Tak jest, mamy wygrane trzy złote. Literki kontrolne już sprawdzamy. D, D, D. Ok, czyli trzy złote już mamy. Nie jest źle. Przechodzimy do super linii. Przybliżę może Was troszeczkę, żebyście może lepiej widzieli. Ok. No to sprawdzamy. Również dziesięć symboli zostało jeszcze do odsłonienia.
A mamy księżyc, zdrapka z numerem trzydziestym szóstym. I szukamy. Gdzie księżyc? Księżyc mamy tutaj. I tu chyba na tyle. Kolejny symbol. Cytrynka. Mhm. Cytrynę mamy tutaj. Jest tutaj. I na dole już nie widzę. Kolejny symbol, którego szukamy, to łódź. Tu mamy łódź. Jest łódź. Mhm. Tu mamy łódź. I tu już nie ma. Kolejny symbol to klapki. Klapki mamy tutaj. I tylko tu nie. Jeszcze mamy klapeczki tutaj. Ok. Kolejny symbol leżak. Leżak mamy tutaj. Jest i tutaj. Tu jeszcze jeden. Tu. I jeszcze tutaj. Ok. No to teraz czapka. Patrzymy. Mamy czapkę tutaj. I jeszcze tutaj. Ostatnie cztery symbole. Rolki. I sprawdzamy. Mamy rolki tutaj. Są rolki tutaj. I jeszcze tutaj. A tu widzę, że mamy jeszcze czapkę i rolki. Ok, wszędzie niewiele brakuje, ale znając życie nic z tego nie będzie. Arbuz. Mamy arbuz tutaj. I ok, ostatnie dwa symbole. Podkowa. Podkowę mamy tutaj. I ostatni symbol jest motyl.
No i wszędzie nas poblokowali. Motylka nie widzę. Wygląda na to, że zdrapka jest pusta. Sprawdźmy sobie kontrolne. N A, dokładnie tak. No to co? Czas na ekstra linię. Ekstra linię z numerem osiemnastym. Również dziesięć symboli do dodrapania i sprawdzamy. A mamy wiatrak. Mhm. Wiatrak, wiatrak. Jest tutaj wiatrak. Ukryli jednego. Ok. Kolejny symbol lody. Mamy lody tutaj. I tylko. Następny symbol popcorn. I sprawdzamy od góry. Tu mamy popcorn. Tu jest popcorn. I na dole jeszcze tutaj. I tu już brak. Ok, jedziemy dalej. Cytrynka. Tu mamy cytrynkę. Tu mamy cytrynę. I jeszcze tu na dole. Ok. Kolejnym symbolem jest dzwon i szukamy. Szukamy, szukamy, ale chyba nie dali. No trudno. Jedziemy dalej. Kości. Mamy kości. I są kości, czyli mamy kolejną wygraną. Super. Jeszcze sobie za chwilę sprawdzimy, czy czasem nic nie pominęłam. Kości mamy jeszcze tutaj. I na dole już brak. Ostatnie cztery symbole. Następnym symbolem jest gwiazda i sprawdzamy. Mhm, ale gwiazdki nie widzę. No to może arbuz. Arbuz, arbuz, którego chyba też nigdzie nie ma.
Mhm. Następny symbol biedronka. Biedroneczka gdzieś jest, gdzieś ją tu widziałam, tak jest. Jest biedronka. Tu mamy biedronkę. Mhm. Ale tu mieliśmy jeszcze arbuza. Biedronki już chyba nigdzie nie ma. Ok, ostatnim symbolem jest łódź i sprawdzamy. Nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy łódź. Tu jest łódź. Tu mamy łódź. Łódź jest również tutaj. I jeszcze tutaj. I na szybciutko zweryfikujmy sobie. Diamentu nie było, korony nie było, ptaszka chyba też nie, monety nie było. Ok, jeśli nic nie pominęłam, to mamy jedną wygraną. Tu nam się utworzyła linia, mamy księżyc, tak, kości, tak, rower był i słonik był. Ok, a pod liniami mamy, wow, miłe zaskoczenie, dwadzieścia złotych. No i super. Sprawdźmy litery kontrolne. Mamy D D, ekstra, czyli już trzynaście złotych odzyskane. No to wszystko w rękach mega linii, żeby one chociaż dały zwrocik i będzie odcinek do zaakceptowania. Oczywiście dziesięć symboli zostawionych i sprawdzamy. Kolejnym symbolem jest pierścionek i sprawdzamy sobie po kolei. Mamy pierścionek tutaj, jest pierścionek tutaj, mamy pierścionek tutaj, pierścioneczek tutaj, tutaj i tu i jeszcze tu. Kolejnym symbolem jest arbuz i sprawdzamy od góry. Jest arbuz, Tutaj mamy arbuza. I tutaj arbuz, arbuz. Gdzie jeszcze arbuz? Mhm. I jeszcze tutaj. Ok. Sprawdzamy dalej. Liść. Liść mamy tu do góry. Listka mamy tutaj. Jest listek tutaj. Tu, tu i tu. Czy my mamy jeszcze listka gdzieś? Nie mamy. Ok. Sprawdzamy dalej. Kokos. Kokos jest tutaj. Tu dali dwa kokosy. Tu mamy kokos. I jeszcze tutaj. Ok. Następnie naszyjnik, ale tego chyba nie widziałam nigdzie, mi się nie rzuciło w oczy. I chyba nie mamy. Ok. Słońce. I słoneczko też brak. Ostatnie cztery symbole. Winogrono. Mamy winogrono tutaj. Jest winogrono tutaj. Tutaj. I to chyba na tyle. Mhm. Moneta. Monetę mamy tutaj. Jest moneta tutaj. Moneta, moneta i jeszcze dali monetkę tutaj. Ok, ostatnie dwa symbole. Podkowa i sprawdzamy, czy ta podkowa nam tu da wygraną. Chyba raczej nie. Mamy jedną na samym dole. No i zostaliśmy z ostatnim symbolem. Trzymajcie, kochani, kciuki, bo tak niewiele brakuje. A tym symbolem jest sakwa. Ale sakwy chyba nie mieliśmy nigdzie.
Sprawdźmy sobie pole bonus, bo z tego co patrzę, to chyba żadna linia się nie utworzyła. Zaraz sobie zweryfikujemy to literami kontrolnymi. W bonusie mamy lustro, a litery kontrolne D, G. No, uciekła trzepiona jest D, G, M. Czyli tak, mega linie puste. Podsumowując, kochani, rodzinkę linii najbardziej spisała się ekstra linia, dała nam wygrana w postaci dwudziestu złotych i maluszek za trzy złote dołożył też wygraną. Także na trzydzieści osiem złotych mamy dwadzieścia trzy złote odzyskane. Także nie jest źle, mogło być lepiej, liczyłam bardzo na tą mega linię, ale cieszmy się z tego, co mamy. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Do zobaczenia, pa!